Panie radny, jedno mogę panu na pewno powiedzieć, że nie jest pan populistą. Bardzo ciężko mi jest zaciągnąć pana do jakiegokolwiek wywiadu, czy przed jaką kamerę, czy cokolwiek, żeby pan skomentował, bo zawsze mi pan powtarza, że tego nie należy roztrząsać w przestrzeni medialnej, a raczej siąść i rozmawiać ze sobą bez publiczności, po to, żeby nie nakręcać i właśnie nie przywoływać tych i nie wywoływać tych demonów.
Właśnie.
Pytanie, dlaczego pan zgodził się ze mną porozmawiać dzisiaj? Ciężko było, proszę państwa, bardzo ciężko przekonać pana radnego. <laughs> No ale jednak ugiął się.
Nie lubię siebie oglądać ogólnie w mediach, to po pierwsze, a po drugie, jeżeli chodzi ogólnie o samorząd, dla mnie najważniejsze jest dyskutowanie z radnymi. To jest i na zasadzie rada, burmistrz, czy nawet my między sobą i tak na dobrą sprawę, czy w przestrzeni publicznej ja kogoś przekonam do swoich racji, czy nie. Okej, to fajnie brzmi w taki sposób populistyczny, natomiast ja jestem chyba bardziej od roboty, niż od takiego gadania. Dlatego wolę zanurzyć się w dokumentach, analizować, dyskutować nad konkretnymi zadaniami, niż po prostu siać PR czy tak.
Czyli pytanie ponawiam, dlaczego zgodził się pan wystąpić przed kamerą? Musiało się coś takiego <laughs> wydarzyć, co to spowodowało?
Ja powiem tak, jest bardzo dużo takiej negatywnej i ja to nazwę wprost, takiej nienawiści wręcz w mediach. I w tych komentarzach pojawia się, ja to nawet wewnętrznie walczę, żeby tego nie czytać, ale chociażby w tym nowym medium, tam jest tyle kłamstw tego wszystkiego. Naprawdę nie da się tego po prostu, nie da się po prostu tego czytać. Natomiast dyskutowanie z tą armią trolli, która jest w internecie, tutaj w przestrzeni nawet naszej tu lokalnej, to po prostu jest droga donikąd. Więc chyba przyszedł czas na to, żeby też to powiedzieć medialnie i publicznie, co się myśli, jakie są fakty, przynajmniej widziane moimi oczami. Także myślę, że ta zgoda z tego wynika.
Czy ten wywiad można traktować jak taki katarzis? <laughs> Lepiej się pan poczuł, jak pan wszystko wyrzucił?
Znaczy ja wszystkiego nie wyrzuciłem, nie chcę wszystkiego wyrzucać publicznie, tak? Natomiast czy to będzie jakiś prognostyk na przyszłość? Zobaczymy, jak to wyjdzie, jak to mieszkańcy odbiorą.
Ja panu bardzo serdecznie dziękuję.